Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym speed buildzie chciałam Wam pokazać mały domek, mały, bo 64 pola ma tylko. Jest na działce 20 na 15 w Oazie Zdrój, tak. Również kombinowałam, żeby cały czas miał tą 64 pola, ponieważ kasowałam, jak zauważyliście, dach. Nie tak dach jako dach, tylko te pola pod dachem. Wykorzystałam to, robiąc pseudobelki z ogrodzenia, z niskiego ogrodzenia. Nie jest to jakoś fantastyczne rozwiązanie, no ale powiem Wam, że to jest taki moment, kiedy w sumie brakuje mi takich wykończeń dachu, bo jak robi się później zdjęcia w trybie życia, no to jednak tam widać ten sufit i nie zawsze, powiedzmy, kryształowo-biały sufit pasuje do całości. Taki śnieżno-biały, wiecie, taki śnieżek, taki lutowy, piękny śnieżek, którego jeszcze żaden piesek nie zaznaczył. Dokładnie. Chciałam też zrobić taki styl lat, można powiedzieć, 70., 80. Może taki bardziej centrum <laughs> zeszłego wieku, jak to strasznie brzmi, no ale taka prawda. Też bardzo chciałam użyć koniecznie niebieskich drzwi. Myślałam, żeby też jeszcze gdzie indziej kolor dodać, ale już wystarczy, już nie przesadzajmy. Również jakoś tam nie kombinowałam za dużo z ogródkiem. Dlaczego ogólnie domek jest dla jednej osoby, dla jednego sima? Ponieważ łóżko jest przy ścianie i na razie jeszcze nie miałam okazji zauważyć, nie wiem, czy to dodali w końcu w aktualizacji, albo nie doczytałam, albo coś, że drugi sim też może spać na takim łóżku. Było na jednym live'ie pokazane, że takie coś będzie, ale nie oszukujmy się. I jak mówi, że będzie, to kiedyś będzie, ale kiedy? No cóż. Również miałam taki moment, żeby użyć nowego obrazka, który doszedł w aktualizacji The Sims, stworzony przez fana z, nie wiem jak to właśnie powiedzieć teraz poprawnie, udziałowca w grupie LGBT? Nie. Dla mnie w ogóle wiecie co, że ktoś musi być udziałowcem w grupie LGBT. Dla mnie to jest takie trochę dziwne, bo ja uważam, że miłość to miłość. Każda jest piękna, póki jest legalna i obiekty nie są zwierzątkami, bardzo, bardzo nieświeżymi starcami, albo bardzo mocno nieletni, ale to jest, wiecie, nieletni, nieletni, bo 15 lat, słuchajcie, no to już czasami niektórzy mają naprawdę, są ogarnięci i są rozwinięci i jak najbardziej są w stanie za siebie odpowiadać. No ale nie oszukujmy się, jak ma się 13-12, to jeszcze powinno się myśleć o Pokemonach, a nie o innych pokebolach. W każdym razie Trochę mi tak smutno, że właśnie ludzie, którzy są w gronie osób LGBT, muszą walczyć w sumie. Bo inaczej ja tego nie ujmuję. Dla mnie, wiecie, to jest takie dość logiczne, że ja wychodząc ze swoim samcem alfa, owszem, nie zachowuję się jak lew sikający na drzewo i oznaczający, o to mój samiec, nie, tutaj nie patrzcie nawet w jego kierunku. Nie, ale zdarza mi się, że złapę go za rękę, dam mu buziaka w policzek, do obściskiwania się i takich, powiedzmy, bardziej niegrzecznych rzeczy to mam dom. Jakieś ustronne miejsce i mówię, nie muszę go osikiwać i oznaczać. Ale tak smutne jest, że dwie dziewczyny chodzą za rękę, no okej, są wzięte za przyjaciółki, ale że one nie mogą tak jakoś normalnie i okej, chodzą sobie za rękę, dobra, facet z facetem, nie wiem, też sobie chodzą za rękę, okej, i jaki to jest problem? Słuchajcie, jeżeli ktoś by mi zaczął robić porno i duszno na środku parkingu, to nieważne, jakie miałby poglądy, i tak by dostał kopa w gołą dupę. No, tak wychodzę z założenia. Jeżeli chcę to pooglądać, no to sobie WW instaluję w Simsach albo sobie wchodzę na mniej lub bardziej legalne strony w internecie. Jakby nie patrzeć, to rzuci się bajtem w przestrzeni internetu i się trafi na coś w tym stylu. A, pamiętam jeszcze te czasy, kiedy był taki Emu jakiś, o matko, jak on się nazywał? Taki program, gdzie torrenty się ściągało. O, stare, dobre czasy. No ale w każdym razie. Miałam w ogóle pogadać trochę inaczej. Dzisiejsza pogadanka miała być. Miała być bardziej relacja matka-córka, ponieważ moja psia psiła ma taki dość problem, ale w takim razie ja to poruszę po prostu chyba w czwartek. I jak już się tak rozkręciłam, to nie użyłam tego obrazka, bo może nie jest jakoś tak, no nie jest w moim takim top 10, ale przykro mi, że Simsy muszą, gra komputerowa przeznaczona dla młodzieży, można powiedzieć w średnim wieku dzieciaków, też dla dorosłych, musi zwracać uwagę na problemy, które nie powinny istnieć. Serio. Ja wiem, że może jestem dzika i chowana pod jakimś kamieniem, ale ja życzę ludziom, i to już powtarzałam wielokrotnie, powtórzę jeszcze raz na tym kanale, życzę ludziom takich problemów pod tytułem, bo sąsiad mieszka z sąsiadem. Żeby to były ich jedyne problemy w życiu. Żeby to obgadanie i tak dalej, to był naprawdę jeden, jedyny problem. Słuchajcie, no po prostu kochajmy się, kochajmy się legalnie. Nie wciągajmy w to staruszki, zwierzątka i dzieci, po prostu taka zasada. Bo uważam, że no, miłość potrafi być naprawdę piękna, uskrzydlać. I powiem wam, jeszcze zanim się związałam z moim facetem, poza tym, że bardzo byłam przekonana, że on woli innych facetów, a on myślał, że ja wolę kobiety. No ale wiecie, takie związki najśmieszniej się zaczynają i oby się śmiesznie też w razie czego skończył, a nie jakoś tragicznie. No, kocham cię, misiu, dzisiaj pomidorowany obiad. W każdym razie po prostu Już powtarzam, będę powtarzać dalej, bądźmy dla siebie mili i tyle. I nie miejmy problemu, jak widzimy faceta z facetem za rękę idących czy kobietkę z kobietką. Serio. Ja nie mam problemu, jak idzie heteronormatywna para i nie mam też problemu, jak widzę dwie dziewczyny. I gratuluję dwóm laskom, które mijałam w sobotę, za to, że się nie bały i w moim małym miasteczku przeszły za rękę. Gratuluję wam, dziewczyny. No to co? Poproszę o lajki, komentarze i suby. No, buziaki. I słyszymy się w rozgrywce. Pa, pa!